28 na ostatniej, poprzedniej Radzie Miasta wygłosiła Pani oświadczenie w orędzie, które w przestrzeni publicznej funkcjonuje. Uważam, że moim prawem, a nawet w chwili obecnej obowiązkiem jest wyjaśnić kwestię i te wszystkie kłamstwa, które Pani w niej zawarła. Padły zarzuty. Trudno mi w chwili obecnej się odnosić z uwagi na to, że nie to, że zostałem zaskoczony, ponieważ pani Monika zaskakuje mnie od prawie roku. Szkoda, że zadała mi pytania i o czym szanowna Rada i mieszkańcy Braniewa słyszeli. Chciałbym dzisiaj się odnieść. Uważam, że w tamtym momencie, ponieważ nie douczyła się pani burmistrz i jej współpracownicy, że ustawa o wykonywaniu mandatu posła i senatora, a przede wszystkim mandat posła i senatora obowiązuje do dnia zaprzysiężenia nowej kadencji. Było to 28, gdzie postawiono mi zarzuty bardzo poważne, a posłem byłem do dnia 12 listopada. Pozwolę sobie na ręce pani sekretarz, bo z całą pewnością pani też uczestniczyła w tworzeniu tej kalumnii, przekazać wam pamiątkową po mnie lekturę obowiązkową na przyszłość. Szanowni Państwo, jestem bardzo zdziwiony z uwagi na to, że jeszcze nie zdążyłem nic powiedzieć, a już osoba, która reprezentuje miasto, mieszkańców, która od roku czasu piastuje najważniejsze stanowisko burmistrza miasta, zignorowała mnie, stawiając mi zarzuty przedstawię jeszcze raz. Ja wtedy byłem posłem. I jeśli osoba publiczna stawia tak poważne zarzuty o charakterze przestępczym, to dzisiaj chciałbym poinformować, nie wchodząc w szczegóły, że do tych radnych z państwa, do których posiadałem Numer telefonu. Wysłałem od razu po przeglądnięciu tych skandalicznych wypowiedzi SMS-a z prośbą, żeby zobligować panią burmistrz, żeby zawiadomiła odpowiednie organy ścigania na moją osobę. Jestem w stanie poddać się weryfikacji, jestem w stanie wyjaśnić, może nie zupełnie już dzisiaj, ponieważ nie ma głównego odbiorcy. Wcześniej pan burmistrz, wiceburmistrz, pan Sokół opuścił w chwili obecnej pod nieobecność. Nie pozostaje mi nic innego, jak powoli kończyć moją wypowiedź, do której jestem bardzo przygotowany w szczegółach. Nie rozumiem jednego. Rok temu dokładnie, 6 bądź 8 września zaproponowałem pani Trzcińskiej start w wyborach. Namawiałem ją i powiedziałem, że będę odpowiadał za to, żeby kampania wyborcza i zmiana, nie wiem czy dobra dzisiaj, mogę przeprosić moich wyborców, mojego komitetu, który rok temu posłuchał się mnie, uwierzył w tą zmianę, za to, że dzisiaj ta osoba, która opuściła sesję jeszcze niezakończoną, została burmistrzem. Przepraszam, ale myślę, że jeszcze nie moją rolą jest obrażać, nie moją rolą jest dokonywać pewnych ocen subiektywnych. Moją rolą przede wszystkim przez 4 lata, o czym doskonale pamiętacie, było pokazywać nieprawidłowości, wpływać na złe decyzje i przede wszystkim służyć ludziom. Zarzucając mi, że chciałem stworzyć nieformalny układ, to dzisiaj Państwu powiem. Wy też jesteście w tym układzie, ponieważ z wami wszystkimi, jeśli nie z wszystkimi bezpośrednio, to pośrednio mam kontakt. Miałem kontakt. Zarzucono mi, że wszystko to, co robiłem przez te 4 lata, było moją osobistą zemstą. Nie. Ze świętej pamięci panem Mrozińskim nie zgadzałem się politycznie i się spieraliśmy. Potrafiliśmy nawet debatować. PCK. Czy z mojej strony padały ostre słowa? Potrafiłem przeprosić. Osobiście się z nim, nawet pomimo różnic, wielokrotnie spotykałem w różnych okolicznościach. I dzisiaj, po roku czasu objęcia mandatu, funkcji przede wszystkim burmistrza, ktoś mówi, że to jest moja osobista zemsta, to ja tylko pokażę Coś, żeby wam utkwiło w głowie. 4 lata temu dostałem pamiątkę, znaczy dostałem prezent. To były 4 zdjęcia od pani Trzcińskiej. To była moja zemsta? Czy zemsta osoby, która dzisiaj się mści albo wychodzi do przodu i zwróćcie uwagę, to są 4 zdjęcia. Miasto Braniewo i 3 osoby z odpowiednim przesłaniem. Nie wykorzystywałem nigdy mojej funkcji poselskiej, żeby kogoś doprowadzić do stanu takiego, do jakiego doszło. Także to nie była moja osobista zemsta. To była niezgodność, być może charakterów i polityki, ale ubolewam nad tym, że chciałem odpowiedzieć na 4 pytania, które, szanowni Państwo, słyszeliście wszyscy, z całą pewnością później oglądaliście. Mam do Pana kilka pytań. Chciałbym się odnieść. Czy nie jest prawdą, czy nie jest prawdą, czy nie jest prawdą, czy nie jest prawdą? Równie dobrze, idąc tym torem, to mógłbym zadać pytanie, czy nie jest prawdą, czy Panią dalej mąż bije? Czy nie jest prawdą, że Pani syn i tak dalej, i tak dalej. Uważam, że te pytania, które nie podlegają orzecznictwie karnemu, ale są w pewien sposób bardzo subiektywny, wymierzone w moją osobę. W którym momencie? Jak obwieściłem wszystkim, że nie będę kandydował na posła, ale będę dalej aktywny. Wielokrotnie z wami też nie zgadzałem się, nie zgadzam, ale uważam też podskórnie, że wielokrotnie też się wewnętrznie zgadzacie ze mną w niektórych kwestiach. I to każdemu pozostawiam pod własną ocenę. Czy ja domagałem się stanowiska wiceburmistrza? Czy ja chciałem obsadzić swoimi ludźmi? 4 lata byłem posłem. Niech dzisiaj ktoś przyjdzie i niech mi powie, że obsadziłem swoją rodziną, moimi ludźmi jakieś stanowiska, mając większy wpływ i większą władzę niż władza samorządowa, nie ujmując wam. Tak, następnego dnia po wygranych wyborach przez panią Trzcińską przybyła do mojego biura poselskiego. Zadałem wiele pytań, bardzo ważnych dla miasta, dla rozwoju, dla mieszkańców, ponieważ mieszkańcy oczekiwali zmian. Zadałem pytanie, co dzisiaj, czy poradzisz sobie? Dzisiaj masz wykonywać oczekiwania i przede wszystkim nie możesz stracić wiary w ludzi, Tych, którzy zaufali Tobie. Co do stanowisk jakichkolwiek. Proszę, niech dzisiaj ktoś mi przyjdzie i niech mi powie, że kogokolwiek chciałem obsadzić. Nie mam potrzeby. Byłem i jestem osobą niezależną, o czym doskonale Państwo sobie wiecie. Znaczy, o czym doskonale zdajecie sobie sprawę. Nie interesują mnie żadne funkcje samorządowe, o czym wielokrotnie mówiłem. Nie interesowało mnie. Niech ktoś dzisiaj przyjdzie i niech mi powie, że ktoś z mojej rodziny, z moich znajomych otrzymał posadę jakąkolwiek. Nie. Zawsze byłem ostry, nawet później wielu moich współpracowników opuszczało mnie. Takie zarzuty uważam, że godzą, jeśli nie w dobre, ale we mnie. I są zarzutami, jeśli są poparte jakimikolwiek dowodami, po raz wtóry powiem, proszę zawiadomić odpowiednie organy ścigania. Przecież zarzuty w moim kierunku, jakie poszły, to było szantaż, wpływanie również na was. Dzisiaj osobiście sami zdajecie sobie sprawę, jak często z wami rozmawiam, jeśli mamy tylko okoliczność. Czy kiedykolwiek przyszedłem do kogoś i cokolwiek powiedziałem, że coś od was chcę albo coś chcę dla siebie. Uważam, że do tej pory nie obraziłem nikogo, nawet pani burmistrz. Nie mogę zadać paru pytań ważnych. Co do lobbowania, to brzmi to dumnie, ale też groźnie. Każda rozmowa wasza z panią burmistrz, z decydentem, z kimkolwiek, to też jest lobbowanie. Niech ktoś dzisiaj przyjdzie i zarzuci mi, że cokolwiek chciałem lobbować, co by było związane ze mną. Dzisiaj już jestem poza polityką, to mogę wykorzystywać swoją pozycję, swoje kontakty. W tamtym momencie lobbowanie było na rzecz ludzi. Jeśli ktoś mówi, że lobbowałem cokolwiek, tak, lobbowałem, żeby ludziom obniżyć czynsz, a co za tym idzie, składowe wynikające z wody, wynikające z ciepła, żeby basen i jego deficyt był obniżony. To było lobbowanie. Dwa razy z panią burmistrz się spotkałem, było to na poziomie stycznia, lutego w Urzędzie Miasta. Nie na stacji benzynowej, nie w lesie, w Urzędzie Miasta. Raz nawet mieliśmy przyjemność przejechać się po mieście przez 2 godziny. Spotkanie typowo robocze. Pokazywałem swoją być może wizję, albo chęć, zapał, albo chęć po prostu przekazania, w którym kierunku powinno pójść Braniewo. Dziś wiem jedno. Gdybym miał jeszcze raz wpuścić was do swojego domu, nie zrobiłbym tego, ponieważ moje informacje na temat Rozwoju miasta, chęci pomocy mają się nijak. A dzisiaj, i to powiem z pełną odpowiedzialnością, wysyłanie małżonka pani burmistrz, pana Trzcińskiego do pana Zygmunta Wainglejta i później krzywdzenie tych ludzi, którzy 40 lat pracują na swoją pozycję, ale wysyłanie w celu pozyskania informacji i później przekazywanie tutaj, to jest dobrodziejstwo z naszej strony, że możemy podzielić się swoim doświadczeniem, z możliwościami i z pewną wizją. I szkalowanie w internecie wypowiedzi pana męża, pani Trzcińskiej, jak również opieranie się w rozmowach, że jestem mężem i tak dalej, chciałbym się z panem spotkać, żeby pan mi pokazał, jak to się robi i tak dalej, i tak dalej. I zarzucanie tym ludziom, którzy prowadzą biznes, którzy dzisiaj za pośrednictwem fundacji stwarzają warunki, wkładają tam pieniądze swoje, otrzymując za to zero, ale mając przyjemność. Te szkalowanie mnie, jestem politykiem, przyjmuję. Tylko wy też załatwiacie swoje partykularne interesy, wy radni. Tak powiedziała pani burmistrz o was. Często inspirowani jesteście przeze mnie. Gratuluję. Dzisiaj tak samo, ponieważ chciałem zadać pytanie, kto oszukiwał? 14 radnych czy pani burmistrz, bo coś tam rozmawialiście. Pani burmistrz przy wszystkich w trakcie sesji w kamerach powiedziała, że nie przypomina sobie rozmowy z wami. Był zarzut ze strony pana Brzozowskiego. To tylko jest napomknięcie. Nie chcemy dalej się odnosić i wchodzić za bardzo w pewne kolejne szczegóły. Myślę, że nie obraziłem tutaj nikogo, przede wszystkim pani burmistrz. Chciałem dokonać pewnych zmian. Wielu z was uczestniczyło w rozmowach rok temu, półtora roku temu. Czy one są dobre? Historia to oceni. Ale dzisiaj nie pozwolę sobie na to, żeby kłamać, a gdy chcę odpowiedzieć na te pytania, na te zarzuty, na te oszczerstwa, ktoś wychodzi. Po co? Przecież ktoś w waszej obecności zarzucił mi coś, co nie powinno mieć miejsca. Szantaż, wpływanie, straszenie, to, że mówię, nie przyzwyczajajcie się. Wy też się nie przyzwyczajajcie. Wy sami wiecie doskonale, że to jest kadencja. Ja też się nie przyzwyczaiłem, byłem posłem. Doskonale sobie dalej radzę. Poza polityką również. Nie przyzwyczajać się. Jeśli ktoś mówi, że straszy jego pracowników, proszę zawiadomić odpowiednie organy ścigania.
Nie można rzucać słów na wiatr, oczerniać kogoś i robić trzy kroki do przodu po to, żeby zrzucić na kogoś winę. Do tej pory, obserwując po roku czasu, to wy jesteście winni wszystkiemu. A jak trzeba będzie, to poprzednicy, bo nie ma pieniędzy, nie ma tego. W jakim kierunku macie iść? Wiecznie, ja nie chcę używać słów dosadnych, ale z przerażeniem widziałem trzęsące się ręce miesiąc temu w trakcie tego oświadczenia. I jeszcze podpowiedzi pana wiceburmistrza, żeby wygłosiła to. To jest wszystko na kamerach. Opierajmy się na faktach. Docierają do mnie sygnały. Albo jesteście z nami, albo przeciwko nam. Gratuluję takiego poczucia. Nie chcę wchodzić w dalsze rozważania czy zarzuty. Uważam, że będę na tyle delikatny, że tylko po prostu pokazałem i powiedziałem. Tak, pani burmistrz Trzcińska powstała w moim biurze poselskim. Tak. Chciałem, żeby pracowali, odpowiadali najlepsi ludzie. Tak, to były dwa komitety. Tak, wspierałem ją bardzo. Tak, to mój komitet obywatelski KWW Wojciecha Penkalskiego roznosił mi ulotki. Tak, to ja czwartek, piątek, w przededniu drugi, znaczy przed ciszą wyborczą rozsyłałem listy, gdzie apelowałem do mieszkańców, żeby szli na wybory. To było. Jeśli ktoś twierdzi, że kłamie, to niech idzie ze mną do sądu. Ja pójdę za to, co tu zostało powiedziane miesiąc temu. I niech ktoś udowodni, że szantażuję kogoś. Zaznaczam, mój kontakt z panią Trzcińską urwał się na poziomie marca tego roku. A 22 czerwca ktoś chylił przede mną czoło w waszej obecności przy otwarciu pałacyku. Przecież ja nie kazałem nikomu mówić. Ktoś w sierpniu wysyłał mi podziękowania. Szanowny panie pośle, gratuluję i tak dalej. I dzisiaj to ja jestem ten zły, to ja jestem ten, który od samego początku coś zrobił. Coś jest nie tak. Chciałbym, żeby moja ta wypowiedź, kończąc już, była refleksją przede wszystkim, co się dzisiaj dzieje. I gdzie jest główna osoba, która postawiła mi zarzuty. Niech przyjdzie, niech powie. Przepraszam za moje emocjonalne wystąpienie. Uważam, że wtedy byłem posłem. Dzisiaj już jestem Wojciechem Penkalskim, ale jestem mieszkańcem Braniewa. Dziękuję.